Cholera jasna, człowiek jeszcze może się cieszyć takimi banalnymi z pozoru rzeczami. Hania jest pod wrażeniem, a Haneczka to już w ogóle. Jadę! No ale daj mi się wyprzedzić. Widzieli wy kiedyś z bliska amerykańskie szulbusy? Piękne, co? Echo, echo, jak mnie słychać? Raz, dwa, trzy. Halo? Przerwa na śniadanie, na kawę, na kanapkę. Tu sobie stoi faster, tam fasty. A tu mamy szybkie fast śniadanie, breakfast. Tu dawniej był pontonowy most, to była gehenna, bo to w odpowiednich porach trzeba było przyjechać, żeby się przedostać na drugą stronę. Wyspa Sobieszewska. Kaczuszki, tak jest, tak wyglądają kaczuszki. Haneczka w spożywczaku. Ja pilnuję dobytku, sprzętu. Fajnie się tym. Ile zrobiliśmy? 27 km. Pięknie. Rezerwat przyrody Mewia Łacha. Jesteśmy na Łasze? Nie wiem, no tutaj już nigdzie, to już jest koniec. Uciekliśmy stamtąd, bo było za dużo turystów. Tu by było fajnie się rozbić.
No raczej tu nic nie ma, bo jest za bardzo zapuszczone.
No a tutaj przepiękne pole słoneczników. Haneczka dorwała jabłka. Oto nasze przestrzenie. <laughs> Tu się rozbijamy. Sarenka tam pobiegła. Najpierw kawa i za chwilę pulpety. A tam będziemy mieli piękny zachód słońca. Niestety trochę hałasu jest, ale trudno. Fajnie jest?
Świetnie.
Szykujemy pulpeciki. Ale tu jest napisane obiad dla 3 osób, to 1/3 trzeba zostawić, albo saren jakiś zje. Ale już pachnie, a jestem głodny po całym dniu.
Oj. Ajajajajaj.
I rzeczywiście dla 3 osób po 2 pulpety, a jest nas dwójka, to będzie po 3. I to jest miłość. Ja pierdo! <laughs> Pokaż mnie tu do ekranu.
Ale grzyb.
<laughs> Aż mi mikrofon spadł.
Idę na grzybobranie. <laughs>
Nocne dmuchanie trwa. Ale powiem wam, że ciepło to nie będzie. Wczoraj było w Gdańsku 15 stopni. Jak fajnie. Ja pierniczę, jakie to jest super. Ale na zewnątrz 15. Pół do piątej.
Jak zwykle w niedzielę jajecznica, no przecież tradycji musi stać się zadość. A, na szczypiorze ze szczypiorem. O, Haneczka wstała.
Dzień dobry, Polsko. Dzień dobry, dzień dobry.
Jakie skarpeteczki masz tym razem? O, nie było demonstracji.
Ach, skarpeteczki. Proszę, misie, zieloną bluzeczkę.
Misie. To ja już zarzucam jajami. Na zielonej trawie. Należy wąchać jaja, ale mam tu kamerę. Ach.
Proszę bardzo, Rafałek tradycyjnie robi jajóweczkę z rana.
Teraz tak, czekam, aż białko się zetnie. Ładne śniadanko mamy.
Cudowne.
Pięknie przygotowane dzisiaj.
Śniadanie na polanie. Nie ma łedy, nie ma mycia.
No to smacznego, madam.
Smacznego. Och, zabrałam tobie.
A przecież są różne kolory. Żółte i... a ja widelcem.
O!
Ale rozgardiasz, ale co to się tu działo, jak po wojnie jakiej.
Weekend w końcu, impreza.
No dobra, po tym całym rozgardiaszu posprzątane i jedziemy w kierunku Gdańska. No i turlamy się. Słońce będziemy mieli z lewej strony, ale trochę też z tyłu, więc wszystko gra. Tu wczoraj była sarenka. Wprawdzie krowy my w życiu widzieliśmy, ale <laughs> teraz naprawdę to rzadkość, żeby gdzieś przy gospodarstwie widzieć, a takie to już w ogóle. Haneczka w żywiole. A ja sobie poszukam w tym czasie krótkofalówek w internecie, bo trzeba kupić. Mamy tu różne zabawkowe, no nam wystarczy takie. Walkie talkie Baofeng. One są fajne, bo mają zestaw właśnie słuchawkowy. Dobrze? Dobrze jest? Chwila na zimne napoje chłodzące. Która to jest godzina w ogóle? Pary duch, koła bruch. Czyżby Białowieża namiastka? <laughs> Po co to stoi tu? No, z paluszkiem. Słabo. To nie było spektakularne. Jak widać, tu jest dużo zielonego terenu, las. I się rozbijamy gdzieś, myślę. Taka odważna jesteś, że przodem. A jak wyjdzie ci dzik?
No, decybele jakoś inaczej mają lepsze.
Mhm. Ja.
Lepiej.
Mówisz? Przepiękny las. Prawda, że ładnie, Haneczko?
Cudowny.
O, trójaki są, widać. Ale ładny muchomor czerwony tam był.
O, ale...
Ale jest znowu to samo, że nie ma śpiewu ptaków.
Hej, Rafałku! Dokąd zmierzasz? Coś tu się wyłączyło, ja pierniczę.
Widzimy coś wspaniałego, ale tutaj jest pełno ludzi. Zobaczymy, co się wydarzy do wieczora, może pojadą. Jestem, jestem. Mamy już jedną kreskę w dół, jeśli chodzi o krótkofalówki. A wędkarze to jeszcze gorzej, bo tu będą na skraju przecież jezioro. Haneczka w żywiole, bo koniki tam są. Moja pierwsza wywrotka w życiu. Dziura nagle, to już się zapadł i koniec. Teraz trzeba go tylko podnieść.
Dobrze. Ty sam się podniesiesz, nie?
Taki...
<laughs> Ja podniosę.
Ja. <laughs> Ale mamy fantastyczne miejsce. Tam konik. Tutaj pola łąki. Zagajnik. Haneczko, mam pytanie.
Tak, słucham cię.
Czy nie jest tu wspaniale?
To jest raj, wręcz jedno z piękniejszych miejsc, gdzie mogę podziwiać i naturę, i faunę. Tak? Coś cudownego. To jest piękniejsze niż oglądanie.
Ja jutro kupuję za 1000 zł gry komputerowe i będę siedział przed komputerem.
O nie, nie, żadnych gier komputerowych to ja bym cię wtedy rzuciła.
<laughs> Mam to na kamerze.
I by czar prysł, czar by prysł.
Pierwszy raz nie będzie jajecznicy. Robimy przerwę. Czyżby dzisiaj pierwszy raz nie było jajecznicy?
Pierwszy raz od jakiegoś czasu nam jajecznica.
Już czuję pyszny smak mielonej szynkowej konserwy.
Po drodze widziałam piękny sad.
Ulala, ale śniadanie. Ja jestem tak głodny, że może być. Dobry jest?
Ja polecam paprykarz.
Dobry, jak za dawny chleb?
Bardzo dobry.
No i co? Biwak, biwaki po biwaku, pakowanku. A okruchów tu od drożdżówek jubileuszowych. Wszystko co piękne szybko się kończy. Worek śmieci jak zwykle. Ład tutaj wszędzie jest. Tu jest pełno rowów, dołów, dlatego ja wczoraj w trawie nie widziałem. Pięknie.
Jak jest?
Jak zawsze jest świetnie. Cóż dodać, cóż ująć, nic.
Kierunek gofry! Ja nie pamiętam, kiedy ja jadłem gofry. To są nasze gofry i lemoniada. Lemoniada jaka?
Mango ananas.
No, a tu są nasze fury. I się okazuje, że o, z jednym namiotem, z paroma pierdołami można sobie pojechać fajnie. Będzie pamiątka, jak będziemy mieli 9 dych. No do film. Panie pilocie! Dziura w samolocie!
Kofrach paluszki.
Tak. I znów jesteśmy przy lotnisku. Nie pogadasz. Będzie kompot jak ta lala. Teraz jedziemy na zapiekanki! To jest moja zapiekanka. Dzisiaj jedziemy spontanicznie w kierunku Trąbek Wielkich. Zupełny spontan, nie wiemy. Patrzyliśmy na mapę, widzimy jakiś las.
Nie było zimnej Pepsi, ale ona jest w miarę chłodna.
W miarę chłodna jest, mówi Haneczka. Zaskoczyła cię sarenka?
Tak.
<laughs> Bo jesteśmy w zaskoczynie.
Chociaż coś zaskoczyło.
I co, Haneczko, nic oprócz śmietnika tutaj ciekawego nie ma. Co kombinujesz, Haneczko?
Płaszczyk przeciwdeszczowy.
<laughs>
Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma.
No właśnie. Ależ ty kombinatorka jesteś, a nie masz miejsca na rękaw, na ręce.
I sobie zrobię dziurkę.
A tam mamy przykład, jaką można być świnią i jak syfić nasze polskie lasy. Ale fajne. <laughs>
A ja cykam. I co?
No, super.
Sukieneczka.
Kapitalne.
Tak.
Prima soft.
I tak.
A ja mam płaszcz. O.
Za mocno uważaj na kabel.
W różnych naszych odcinkach prezentujemy twoje skarpeteczki. Czym dzisiaj się popiszesz?
Frędzelkami takimi jak ma.
Frędzelkami. O, jakie fe...
I pelikaniki.
<laughs> Ale nie chcesz płaszcza ode mnie. Dlaczego?
Bo wolę ten. Ten jest bardzo oryginalny.
O!
O.
<laughs> W każdym odcinku jest A. Co najmniej parę razy.
P.
O! I tu kawa! <laughs> O! Może być wesoło? Może. O! <laughs>
Uwaga.
Uwaga. Kawka.
Kapu.
Kapu.
Cino.
A, cino.
No, ja cino.
<laughs> Myślałem, że kapu kapu. W Donaldsie taka kanapka 2 dychy, a tutaj za miłość. Ale jajeczko nawet, to w Donaldsie tak nie ma.
Dobra.
Dobre?
Mhm.
Ła, pycha chciwus.
Bywa.
Ja nie wiem za bardzo, jak go chwycić, żeby tutaj mi to wszystko nie poleciało.
W ręce.
Aha.
Może.
O, pyszne. Ale twoje paluszki tu czuć.
Pycha, co pokaż.
Ale ogóreczek do mielonego tu w bułce z sałatą. Ekstraliga pierwsza. O rety!
Mm.
Człowieku!
Niespodzianka, Rafałku.
Co to jest?
Serniczek na zimno kokosowy.
Jem. Nie.
Niam.
Pycha. Pycha chciwus. Kombinezon foliowy spisuje się.
Ciepło było.
O, jakie fajne. Ale czad.
Piękne zdjęcie.
Fajne. No. Te chmury jakie.
No.
No nic, zmierzamy z powrotem do domu. Hania krzyczy, że ma. <laughs> No, ale <laughs> krótkie.
Mam pały. O.
Siedzi mądry na skuterze w suchej mini.
O kurde. Tak, tu zmieszczą się moje cycki.
O.
Bra! O!
O.
Opadła.
I na sam koniec kormorany na drzewie. Tam była czapla, ale poleciała. I to koniec naszej dzisiejszej wyprawy. Strasznie się pogoda załamała, zupełnie co innego niż miało być. Ale i tak było fajnie.
O! Świetnie jak zawsze było.
No.
Zawsze jest fajnie.
No właśnie.
Bo trzeba tego chcieć i lubić to.
Tak.
To będę powtarzać to kilkakrotnie. Proszę. A nie, dobra, ja wezmę.
Dobra.
Mi się coś może...
No to papa.
Pa, pa.